Cześć dziewczyny, dzisiaj jestem z drugiej strony kamery. Kręcę dla Was organizację moich kosmetyków, bo pytałyście o to, więc stwierdziłam, że dzisiaj, jak już jestem po sprzątaniu, mogę Wam coś takiego nakręcić. To jest moja ala toaletka, powiedziałabym. Jest przerobione, to jest po prostu przerobione stare biurko i pomalowane. I tutaj jest taka szuflada. W tej szufladzie mam taki organizer, to jest organizer z Ikei, za jakieś grosze kupione. I co, lecimy po kolei. <clears throat> Co tutaj mamy? Tutaj mamy wszystkie konturówki. Zarówno do ust, jak i do oczu. No co tutaj mamy? Milani, L'Oreal, Kobo, Flormar, Inglot. Trochę z Essence, trochę z Maybelline, z Golden Rose. No tutaj ogólnie trzymam wszystkie swoje konturówki. Tutaj jest pomadka z L'Oreala, która jest przeze mnie rzadko używana. I tutaj mamy kolorek razem z balsamem. Bardzo dobra, długotrwała pomadka, aczkolwiek kolor nie trafiłam, więc rzadko jej używam. Dalej tutaj przechodzimy do kolejnej przegródki. Tutaj są tusze do rzęs i linery takie ala w pisaku albo w płynie. Jakiś tusz z Mary Kay, liner z L'Oreala, z Mimimi, jakiś brokatowy, Catrice. To nie wiem, co to jest, to też nie wiem. I maskary, penseta, tutaj są korektory. Korektory ze Sleeka, ten jest z Maybelline, ten też jest z Maybelline, ten jest z Revlonu. Tutaj mamy błyszczyki, jak widzicie. Tutaj jest klej do rzęs, odżywka do brwi. A to jest rozświetlacz, zalotka, bibułki, temperówka, klej, to już chyba mówiłam. Tutaj trzymam wszystkie pigmenty, czyli tak jakieś produkty sypkie, pigmenty z Kobo i produkty do ust nawilżające, jakieś pyłki i tak dalej, to jest tu. Tutaj są pomadki. Nie wszystkie, ale część. Rimmel, Sleek, Sleek, MAC jedna <laughs> się uchowała. Revlon, trochę pomadek z Kobo i z Catrice. Także one są w tym miejscu. Bardzo fajny pomysł na organizację, jeśli chodzi o właśnie takie malutkie kosmetyki. Bardzo fajnie wszystko jest na wierzchu, także polecam Wam coś takiego. Obok po prawej stronie są palety. To jest paleta cieni z Inglota. Tutaj mam Glambox, który już niestety jest troszeczkę, nie wiem czy tam Glambox, który po prostu mi się rozwalił już, wiecie, ale to nie chodzi o to, że on jest na nic, bo świetne są te Glamboxy, tylko po prostu ja go użytkowałam niemiłosiernie już długo, więc po prostu no niestety nie wygląda za halo. Na razie tutaj są jakieś po prostu dwa cienie, trzy cienie do oczu i jakieś róże przeniesione po prostu do tego Glamboxa. Tu jest paleta cieni z Glazel i paleta cieni z Z Coastal Scents. Także te palety są tutaj po prawej stronie. W ten sposób sobie tutaj mieszkają. Tak wygląda ta pierwsza szuflada. Lecimy dalej. Na blacie mam jakieś takie najpotrzebniejsze rzeczy, jeśli chodzi o makijaż. Pędzle do oczu są tutaj. Tutaj są pędzle do twarzy. Waciki, które są po prostu niezbędne. Tutaj mam płyn do dezynfekcji. Lakiery. A, to moja siostra, jak była maleńka. <laughs> Tutaj mam pomadki z Bariem. One są w pudełku po Glossy Boxie po prostu. One sobie tutaj siedzą, także taki front blatu tak wygląda. Tutaj w takiej torebce po kosmetykach z Inglota mam wszystkie sztuczne rzęsy, jakieś kępki i takie inne pierdółki. No i teraz może jeśli chodzi o kufer. Ten kufer kupiłam na Allegro, słuchajcie, za jakieś 100 zł, coś takiego. No i mamy tutaj resztę zabawek. Podkłady, tutaj są podkłady. Co my tu mamy? Jest Neutrogena, jest Bourjois, jest Dermablend z Vichy, Catrice, MAC, Revlon, Max Factor, Mary Kay, Revlon znów. Podkładów trochę mam z racji tego, że każdy praktycznie ma inny kolor i no ogólnie trochę tego jest. Tutaj są bardzo fajne podkłady ze Sleeka w pełnej gamie kolorystycznej, które po prostu mogę używać na wielu osobach, bo mają przeróżne kolory. Baza z Daxa, baza z Debory, puder mineralny z Revlon Color Stay. Tutaj jest Vichy Dermablend fiksujący. Tutaj są gąbeczki do makijażu. Siedzą. Tutaj mam, co tutaj mam? Ze Sleeka. Zestaw testerowy podkładów. Ok, także to jest na samym dole. Tutaj co tutaj mamy? Dwa paint poty z Maybelline, korektor z Kobo, korektor z Kryolanu, Bourjois bronzer. Tutaj mam te zestawy róży ze Sleeka. Także to jest tu. Tutaj co mamy tutaj? Róże z Elfa, stare jak świat, znaczy już dosyć długo je mam. Jakiś róż z Neutrogeny, bronzer Honolulu, bronzer Mimimi. Tutaj są palety ze Sleeka, które ja sobie tak zaznaczyłam po prostu, żeby je łatwiej znaleźć. Tutaj są również te palety, tutaj ich jest, więc one siedzą sobie tutaj. Tutaj w tej kolejnej przegródce co my tu mamy? Serum z Liraka, Duraline z Inglota, baza nawilżająca, Paint Pot z Mimimi, róż, pigment, liner, baza, kolejny liner, baza. To są kamyczki rozświetlające też z Mimimi. Także tak wygląda kufer.
Powiem Wam, że naprawdę wbrew pozorom nie jest tego dużo. To są takie kosmetyki podstawowe. Ja z reguły staram się po prostu kosmetyków, których nie używam, albo które się nie sprawdzają, albo je oddaję, albo je wyrzucam. Nie magazynuję. Tutaj są kosmetyki stricte te, które używam i które są dobre tak naprawdę, więc dlatego nie ma dużo tych kosmetyków. Tak wygląda, słuchajcie, wszystko. Kufer zazwyczaj stoi tam na dole, rzęsy, tutaj mamy pomadki, pędzle. No wszystko się dzieje na biurku. No i ta szuflada, która jest dużym ułatwieniem, jeśli chodzi o makijaż, jeśli chodzi o w ogóle organizację kosmetyków, także też Wam mogę polecić właśnie takie szufladki. W Ikei możecie je znaleźć. A jeśli chodzi może o te organizery, bo może będziecie pytać, ten kubeczek jest z Ciuchlandu, to jest ze sklepu Pepco, ten kubeczek jest też z Ciuchlandu. Te kubeczki to naprawdę one są zbierane, ja ciężko mi powiedzieć tak naprawdę skąd one są. Ten organizer jest z Rossmanna. Lusterko jest z Tesco. <laughs> Nie wiem, co więcej mogę Wam powiedzieć, nie wiem, czy dobrze zrobiłam ten film, ale mam nadzieję, że cokolwiek jakoś to wszystko się klei w jedną całość. Widzimy się już w kolejnym filmie, już za mną po drugiej <laughs> stronie. Pozdrawiam Was, pa.